Portal WRC.pl.
Rajd rowerowy pod nazwą Kierunek Walka o Oddech już za nami. 23 maja Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Wągrowcu już po raz czwarty zorganizował rajd rowerowy ulicami Wągrowca.
Tym razem kierunek Walka o Oddech. Pomagamy dzieciom chorym na mukowiscydozę i inne choroby genetyczne. Weszliśmy we współpracę z Fundacją Matio. Bardzo przyjaźni ludzie, pomagają innym. Jak widać, społeczeństwo dopisało, pogoda również. Akcje dają bardzo dużo. Ludzie sami do nas przychodzą, chcą pomagać. Odzew jest ogromny.
Cykliści wyruszyli z boiska szkolnego na wągrowiecki rynek, gdzie spotkali się z mieszkańcami. W rowerowym peletonie oprócz rowerzystów pojawiły się też konie, bryczka, zabytkowy samochód, a także piętrowy autobus i motocykliści.
Bardzo mi miło, że możemy się spotkać na płycie rynku i wspólnie troszczyć się o ideę, jakim jest walka z chorobami genetycznymi, a przede wszystkim walka, jaką jest choroba mukowiscydoza. Chciałbym powiedzieć tak, że do tej idei wspierał jeden z moich przyjaciół najbliższych, pan dr Rafał Spachacz, i chciałbym, żeby on jako fachowiec idei transplantacji szpiku zabrał głos dzisiaj.
Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło po raz pierwszy się z Państwem spotkać. Zebrała nas taka zacna idea promowania tutaj dawstwa tkanek i narządów. I muszę podziękować w imieniu wszystkich moich współpracowników Zakładu Opieki Zdrowotnej w Wągrowcu i swoim własnym. Na ręce pana dyrektora pragnę złożyć wyrazy uznania za wiodącą działalność w kwestiach edukacyjnych. Jeszcze nie będąc w Wągrowcu, jeszcze zupełnie nie znałem pana dyrektora, jeszcze zupełnie nie znałem szkoły, a już wiedziałem, że jest zespół szkół ponadgimnazjalnych w Wągrowcu, który wyróżnia się i podczas ostatnich spotkań, chociażby z szefową drużyny Szpiku, byłem upoważniony do tego, żeby na państwa ręce, dla państwa społeczności złożyć wyrazy uznania.
Po krótkich wystąpieniach m.in. dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Wągrowcu Jarosława Berendta i obecnego dyrektora Zakładu Opieki Zdrowotnej w Wągrowcu Rafała Spachacza na płycie rynku zaprezentowały się zespoły taneczne. Rynek to półmetek rajdu. Po występach artystycznych rowerzyści wsiedli na swoje rowery i ulicami Wągrowca przejechali do miejsca startu, na boisko przy ulicy Kcyńskiej, gdzie odbył się piknik.
O bezpieczeństwo rowerzystów w trakcie przejazdu zadbali wągrowieccy policjanci. W rajdzie uczestniczył Paweł Nowakowski, który w 43 dni przejechał rowerem blisko 3300 km z Wągrowca do Lizbony.
Sport i podróże to są moje pasje i chciałem to połączyć przy okazji pomagając, więc stąd taki zamysł. Pokonać jakieś wszelkie bariery i psychiczne, i fizyczne, przy okazji pomóc.
A jak to wyglądało? Było ciężko?
Tak, było ciężko. Najgorzej w sumie jest ten pierwszy krok uczynić, więc no, początkowo chciałem jechać autostopem, ale pod wpływem pewnych filmików na kanały YouTube nakręciłem się jednak na rower i postanowiłem podwyższyć sobie poprzeczkę i spróbować dotrzeć tam rowerem.
A niech pan powie, ile pan przejechał w sumie kilometrów, ile zajęło to panu dni?
No to cała podróż rozpocząłem 9 marca, do Lizbony dojechałem 21 kwietnia, 43 dni i wyszło niecałe 3300 km.
Mówił pan, że planuje pan kolejny rajd dzisiaj w trakcie swojego wystąpienia. Co to będzie?
Znaczy się początkowo jest zamysł, żeby biegiem może do Aten, ale to takie wstępne dywagacje, bo to jednak jest pod względem logistycznym to jest jednak no, spore przedsięwzięcie i to już byłoby potrzebne wsparcie sporych osób, może jakiś sponsor po prostu, żeby to nagłośnić. I też chciałbym przy okazji w czasie tego biegu zbierać pieniądze dla osób, które potrzebują pomocy, czy to dzieci, czy oczywiście tutaj z powiatu wągrowieckiego.
Patronat honorowy nad czwartym rajdem rowerowym Gigantów pod nazwą Kierunek Walka o Oddech objęła Fundacja Matio, która pomaga rodzinom i chorym na mukowiscydozę.
Uważam, że tego typu inicjatywa jak ta tutaj w Wągrowcu jest rewelacyjną inicjatywą budującą w młodzieży pozytywny wizerunek i nowy styl bycia. Bycia takim otwartym na inne choroby, otwartym na pomoc innym i bycia właściwie takim cool z tego powodu, że możemy coś robić dla innych. Są to cenne inicjatywy i uważam, że im więcej takich, tym lepiej. Tym bardziej, że przy okazji tych inicjatyw poznajemy bardzo różne choroby, z którymi niekoniecznie się teraz stykamy, ale ci młodzi ludzie może w przyszłości, czego nie życzę, ale mogą się zetknąć gdzieś w bliskiej rodzinie, dalekiej, albo gdzieś całkiem w świecie, gdzie może spotkają się, będą pracować z jakąś właśnie osobą chorą na jakąś chorobę. Nie będą się bali tej osoby, a będą mieli otwartość na pomoc i zrozumienie, a nie ma nic cenniejszego jak informacja, bo jeśli nie wiemy, nie znamy choroby, nie wiemy, w jaki sposób pomóc, to też boimy się tego. Dlatego jeśli znamy jednostkę chorobową, wiemy, jak ją wymawiać, wiemy, W jaki sposób pomóc tym ludziom, tej rodzinie, dużo łatwiej nam jest to realizować. Stąd tego typu inicjatywy uważam jak najbardziej za wspaniałe i potrzebne, bo nigdy dużo mówienia o trudnych rzeczach.
Jest pan prezesem Fundacji Matio. Mógłby pan przybliżyć działalność tej fundacji, czym się zajmuje tutaj mieszkańcom Wągrowca?
Fundacja Matio została powołana 19 lat temu i od 19 lat działamy. Mamy trzy konkretne cele statutowe. Cel zawiera się w nazwie. Fundacja Pomocy Rodzinom i Chorym na mukowiscydozę. Bez względu na wiek chorego, bez względu nie samemu choremu, ale całej rodzinie, ponieważ to cała rodzina jest chora. Nie tylko z tego względu, że przekazuje gen uszkodzony, ale także z powodu trudności choroby. Drugim celem jest niesienie informacji i to dzięki Państwa uprzejmości czynimy. Między innymi i przy okazji takich akcji, czy też eventów, czy kampanii ogólnopolskiej tygodnia, którą robimy. A trzecim celem jest współpraca z wszystkimi ośrodkami medycznymi w Polsce i za granicą po to, żeby nasi podopieczni mieli dostęp do najnowszych informacji i najnowszych możliwość pozyskania najnowszych informacji o najnowszych technologiach leczenia i wspierania chorych z mukowiscydozą. Trudną chorobą, niestety na dzień dzisiejszy nieuleczalną, ale mamy nadzieję, że nasi chorzy, których w tej chwili już ponad 30% jest, przekroczyło wiek 18 roku życia, będą naprawdę żyli z tą chorobą, tak jak się żyje z innymi chorobami i wcale nie umierali z powodu tej choroby, tylko ze starości. I na to liczymy.
W trakcie pikniku odbyły się licytacje m.in. tabletu ufundowanego przez dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Wągrowcu Jarosława Berendta.
Przepraszam, ile, panie Łukaszu? Pan mówi 100 tysięcy, czy ja dobrze słyszę, ale nie w jenach, nie w złotówkach. 320, pan rekord, 320 zł.
Na dobry cel 400.
400, no oczywiście, że cel jest znakomity, świetny.
Pieniądze uzyskane z licytacji trafiły na konto Fundacji Matio, honorowego patrona rajdu. W rajdzie uczestniczyły dwie wyjątkowe osoby, Karol Prętnicki i Marcin Ochraniak. Obaj mężczyźni są po przeszczepie serca.
My jesteśmy po przeszczepie serca, więc mówimy w ogóle o narządzie cudownym, znakomitym, bez mocy takiej metafizycznej, tylko o niesamowitej pompce, która daje życie. Ja jestem 14 lat po przeszczepie serca. Serce dostałem w Zabrzu, w klinice profesora Religi. Uczestniczę po raz drugi w znakomitej imprezie w rajdzie. W ubiegłym roku transplantologia była numer jeden. Hasło cudowne, transplantacja daje życie, daje Coś cudownego, nieopisywanego. My pokazujemy się, tu jest kolega, który jest kilka miesięcy po przeszczepie serca. My dajemy świadectwo, że po przeszczepie serca można żyć normalnie, uprawiać sport, być aktywny fizycznie, pracować zawodowo. To nasze pokazywanie się ma o tyle sens, że z jednej strony jest to oddanie pewnego hołdu anonimowemu dawcy. My nie wiemy, skąd to serce mamy. Najczęściej nie wiemy. Jest to ukłon niesamowity w stronę bogów, można powiedzieć, w stronę lekarzy, dzięki którym żyjemy, dzięki medycynie. Mówię bogów, bo ta wiedza jest no, z pogranicza niemalże. Także my staramy się łamać stereotypy, pokazywać się i my nie możemy naszych organów już przekazać dalej. My jedynie jesteśmy żywą promocją i propagandą.
Ale gdybyśmy mogli, oczywiście byśmy je przekazali, także, bo to jest coś wspaniałego, że żyjemy, że jesteśmy. No mówię, ja jestem 5 miesięcy po przeszczepie i tak samo no, jestem tutaj po to, żeby pokazać, tak, pokazać nie tylko osobom, które tak naprawdę są zdrowe, tak, ale które są chore, które czekają w szpitalach i tak naprawdę mają małe szanse, tak, ale jak zobaczą nas na przykład teraz, jak wy nas kręcicie i zobaczą nas szczęśliwych i tak naprawdę jeżdżących na rowerze, no to oni wstaną, nie? Oni wstaną i będą żyli i to jest najpiękniejsze. A jak jeszcze uda się ten przeszczep, że ktoś odda te serduszko takiej osobie, no to znowu powstaje taka osoba jak my na przykład, która następne chce pokazać i znowu chce to wszystko, żeby to było ręce i nogi i było świetne. Także
To jest piękna idea. Myślę, że to jest ważne, że no nikt z nas, to jest trochę takie biblijne, ale nie zna ani dnia, ani godziny. Jesteśmy ludźmi młodymi, pięknymi, zdrowymi, aż dochodzi do sytuacji no, dramatycznych, tragicznych, że potrzebujemy szpik, potrzebujemy serce, nerki i dokument mały w postaci kartka mała w postaci oświadczenia woli, no, pozwala nam, naszej rodzinie, naszym bliskim, no, w dramatycznych sytuacjach no, wywołać tą rozmowę, wywołać decyzję.
Organizatorzy zadbali też o żołądki uczestników. Serwowano spaghetti, bigos oraz kiełbasę z rusztu. Dużą atrakcją cieszyły się też konie, które wzięły udział w rajdzie. Kolejny, piąty rajd rowerowy Gigantów już w przyszłym roku.
Portal WRC.pl.